Cześć, witam wszystkich serdecznie, Gergs z tej strony w kolejnym odcinku z serii As Pancerny. Tym razem bitwa w wykonaniu gracza Emilos22 z klanu Usar. Serdecznie pozdrawiam. Na mapie Ensk, bitwa standardowa, dosyć pokaźna szansa na wygraną 72%. Gracz na ISie 7, 10 tier rosyjski, ciężki 1 z 2, pokaźne działo 490 średnich obrażeń, 250 penetracji, 303 na pociskach goldowych. A więc skupmy się na bitwie i zobaczmy, jak graczowi udało się osiągnąć tego asa. Wjazd w standardowe miejsce dla czołgów ciężkich, podjechanie, próba strzału, wyspotowane czołgi, wyjeżdża is-7, no niestety bez przebicia. Tu ładnie T54 nam pospotował, ale chyba przypłaci to życiem. Ponowne wyjechanie na ISA 7 w dolny pancerz, ładnie z przebiciem. Gracz na chwilę obecną jest tutaj sam, ale nie podjeżdża E5, AMX50, kilku graczy z tyłu. No będzie musiał prawdopodobnie bardzo uważać, bo w przeciwnej drużynie jest kilka twardzieli i dosyć pokaźna liczba czołgów na tej linii. Prosi tutaj o pomoc, jak widzimy. Będzie chyba delikatny side scrap. Czy będzie wyjeżdżał, czy nie? No wyjechanie w tym momencie na taką ilość czołgów, które zostały wcześniej wyświetlone, byłoby nierozsądne, więc raczej chyba tego nie zrobi. No czeka, czy ktoś ich wyspotuje, czy nie. Chyba jednak sam podjedzie, nie będzie liczył na sojuszników. No E5 została wyświetlona, ale jest za budynkiem, dostaliśmy spota, więc musimy uważać. Oho także wyświetlony. No jak widzimy, dużo tutaj tych czołgów jest. Próba przymierzenia w AMX-a 50B, ale on tam schowany jest za budynkami. Odbicie od ISA 7. Przymierzenie w setkę, ładnie, 492 obrażeń. Podjechała do nas E5, więc mamy wsparcie, nie jest tak tragicznie. Sidetrap postawiony, więc IS-7 raczej się przez nas nie przebije. Tutaj w sumie musi uważać na ten róg. Tutaj czołgi mogą być przestrzał na niego. No zostało ich tu trzech. E5, AMX, T30 bardzo odważnie wyjechała. Coś czuję, że to chyba przepłaci życiem. Ładnie odbiliśmy się po raz kolejny od ISA 7.
No, pasowałoby jakieś wsparcie troszeczkę większe. Co zrobi? No, wycofuje się, czy... Nie, będzie chyba, będzie objazd. E5 została na pozycji. Gracz spróbuje objechać ich z tej strony prawdopodobnie. No tu widzę, z E5 się dzieje nieciekawie. No nieciekawie. IS-7 oho na nią wjechały. Piękny strzał w bok ISA 7. I zostaje strasznie obijana ta E5, więc nie wróżę jej dużego żywotu. Wyjazd kolejny. Tym razem w AMX 50B z obrażeniami. E5 już na ogryzku. Tu niestety nam się pojawia E-setka, ale gracz skupia się na ocho. Na całe szczęście E-seta się od nas odbija. W tym momencie ginie E5 i gracz zostaje sam na 3, 5 czołgów. Piękny strzał w E-setkę po raz kolejny. Zostaje tutaj objechany. 3 czołgi na niego mają być 4 czołgi. Wyjeżdża jeszcze jak Pancer 100. Co zrobi nasz bohater w tym momencie? Przymierzenie w ocho, wykończenie ocho, prawdopodobnie zechce się schować, tak, próbuje się schować. Niestety się nie zmieścił. Ostro ucieka. 3, 4 czołgi go gonią. I w tym momencie został na ogryzku. Wyjeżdża E5. I E5 już nie ma. Nierozsądnie, nierozważnie piątka wyjechała z nadzieją, że uda się wyeliminować ISA 7. Niestety się przeliczyła. Nasz bohater ciągle żyje, 3233 obrażeń i 2 kile. Wyjeżdża jak Pancer 100, 505 obrażeń jeszcze z podpaleniem. Pali nam się, jak widzimy, gracz prawdopodobnie nie ma gaśnicy. Esetka wyjeżdża bokiem. Przepłaca to życiem. W tym momencie zostaje na jak pancera ISA 7, który nie może wyjechać, bo jest blokowany przez TDK. Przymierzenie w dolną płytę. Strzał z obrażeniami. Sojusznicy wracają z pomocą, więc w tym momencie IS-7 zostaje wykończony. Strzał w jak pancera S100 i drużyna nasza wygrywa.
Także przejdźmy w tym momencie do wyników po bitwie. A więc tak, wspaniała gra gracza Emilos 22 IS-em 7 i przepiękne lawirowanie między wrogami opłaciła się. Widzimy wspaniały wynik, a mianowicie MK, kilka pomniejszych medali, stalową ścianę. Jeśli chodzi o obrażenia, to jest 4977 punktów obrażeń i 3 kile, 1109 podstawowych punktów doświadczenia. Po spocie 1715 odbił 3140 obrażeń. Gracz, jak widzimy, gra bez konta premium, 56 tysięcy zarobku. Po odliczeniu kosztów naprawy i kosztu pocisków wychodzi nam 19 tysięcy i 21 srebrniaków. Bardzo fajna bitwa, bardzo fajnie pokazane, jak można wykorzystać mobilność i pancerz ISA 7 w połączeniu z dużymi obrażeniami i nie najgorszą penetracją. Jeśli Wam się podobało, jeśli macie podobne bitwy, które chcielibyście pokazać, zapraszam do podesłania powtórek i oceniania. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.